Rozbudowa oczyszczalni w mieście Jaworzno to ważny projekt dla naszego miasta, jak i dla naszej spółki, bowiem do tej oczyszczalni dochodzą ścieki z trzech miast, można powiedzieć, z Jaworzna, z Mysłowic, jak i z Chełmka. To ważna inwestycja związana również z tym, że w mieście od kilku lat rozbudowujemy sieć kanalizacyjną dla naszych mieszkańców. Przypomnę, że to ponad sto kilometrów już ostatnio wybudowanej nowej sieci kanalizacyjnej. Ta kolejna modernizacja naszej oczyszczalni oczywiście w założeniach miała poprawę parametrów oczyszczanych ścieków, to pierwsza rzecz, a dzięki tym, że otrzymaliśmy kolejne pieniądze z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie, byliśmy w stanie zrealizować tak dużą inwestycję.
Prace obejmowały konieczne ze względu na okres eksploatacji remonty obiektów, między innymi docieplenia elewacji i dachów, wymiany międzyobiektowych instalacji kanalizacyjnych, sanitarnych i elektrycznych oraz renowację dróg dojazdowych. Jednak przede wszystkim modernizacja oczyszczalni dotyczyła instalacji i urządzeń części mechanicznej ciągu technologicznego oczyszczania ścieków. Prace prowadzone były na komorze wlotowej, która została w pełni shermetyzowana, w hali krat, w której stare kraty wymieniono na nowoczesne kraty schodkowe, w pełni automatyczne, o prześwicie trzech milimetrów, które pozwalają wyodrębnić ze ścieków cząstki stałe tak niewielkich rozmiarów, jak na przykład patyczki kosmetyczne. Kolejnym obiektem jest pompownia główna ścieków, w której zainstalowano nowe pompy, nowe kolektory zbiorcze ze stali kwasoodpornej. Wymianie podlegały również rurociągi tłoczne między pompownią główną ścieków a piaskownikiem. Ostatnim obiektem części mechanicznej jest piaskownik, którego elementy również zostały poddane gruntownym remontom. Kluczowym elementem modernizacji oczyszczalni ze względu na stopień wyeksploatowania urządzeń i instalacji były prace prowadzone na węźle osadowym. Dotyczyły one dwóch zbiorników osadu wraz z wyposażeniem, pompowni osadu wraz z armaturą oraz budynku stacji odwadniania i higienizacji osadu. Obiekty objęte modernizacją zostały wyposażone w nowe instalacje elektryczne i wentylacyjne. Powstały również nowe obiekty, takie jak waga samochodowa, wiata załadunku osadu czy biofiltr. Jest on obiektem o tyle ciekawym i ważnym, że dzięki niemu udało się wyeliminować zupełnie niedogodności zapachowe powstające w części mechanicznej oczyszczania ścieków.
Oczyszczalnia ścieków w Jaworznie dzięki modernizacji ulega ciągłemu polepszaniu się. Nowoczesne rozwiązania zastosowane na obiekcie wpływają pozytywnie na mieszkańców, ale przede wszystkim na środowisko. Dzięki zamontowaniu biofiltrów wraz z hermetyzacją obiektów, takich jak komora wlotowa czy hala krat, udało nam się ograniczyć uciążliwość zapachową, co jest niezwykle istotne zarówno dla naszych sąsiadów, ale także i dla pracowników. Dodatkowo dzięki nowoczesnym urządzeniom znajdującym się w stacji odwadniania i higienizacji osadu udało nam się uzyskać dużo lepsze parametry osadu odwodnionego, co bezpośrednio przekłada się na mniejszą ilość wytwarzanych odpadów.
Wszystkie te prace to koszt około osiemnastu milionów złotych. Zapewnią one wieloletnie funkcjonowanie oczyszczalni zgodne z obowiązującymi przepisami i standardami oczyszczania ścieków.